Wydawnictwo Sonia Draga prezentuje Ten dom jest mój. Dörte Hansen. Przełożyła Katarzyna Sosnowska. Czyta Anna Kadulska. Fragment. Trwanie. Dwie kobiety, jedna kuchnia. To się jeszcze nigdy nie udało. Ida i Hildegard o tym wiedziały. I w rzadkim przejawie zgody obie upierały się przy zbudowaniu we wdowiej części kuchni na dwa palniki. A mimo to nie poszło im najlepiej. Zrobiły z domu pole bitwy. Każdego ranka Hildegard piła herbatę z porcelanowych filiżanek Idy. Zbyt cennych, by używać ich na co dzień. Z czasem naczynia traciły uszy, ich złote brzeżki blakły od nieuważnego mycia albo porcelana wręcz tłukła się na kafelkach kuchni. Gdy Ida wyrywała chwasty na swoich grządkach przed swoim oknem, znikały również lewkonie pod oknami jej synowej. Kiedy Hildegard bieliła drewniany płot przed domem, następnego dnia Ida zjawiała się przy nim z wiadrem oraz pędzlem i zaczynała od nowa. Hildegard zapraszała na kawę sąsiadki. Na dużym stole stawiała srebrną zastawę Idy i zapominała o nakryciu dla teściowej. Nic nie mówiąc, zdjęła zasłonki w różyczki, pocięła je na ścierki i powiesiła nowe. Za to Ida, która nadal nie przepisała na Karla gospodarstwa, a więc rządziła w nim i dysponowała pieniędzmi, zwalniała ludzi, których Hildegard najęła na zbiory i zatrudniała nowych. Na swojej dwupalnikowej kuchence przygotowywała przyzwoity miejscowy posiłek, by zbieracze nie musieli jeść tych biedaplacków, pierogów czy innych klinów, które kleciła jej synowa. Karl stał między dwiema liniami frontu. Koło uszu przelatywały mu pociski padające z obu stron. Wydawało się jednak, że nic nie jest w stanie go zranić. Gwizdał cichutko sam do siebie i nie opuszczał swojego wewnętrznego świata, w którym panował spokój. Zimą siadał na ławce bez kurtki, bez czapki i przypatrywał się płatkom śniegu. Wyciągał dłoń i pozwalał im na nią opadać, oglądał je pod lupą, aż się roztopiły. Vera niekiedy obserwowała go przez okno. Poruszał ustami, ale dziewczynka nie była w stanie stwierdzić, czy rozmawiał ze śniegiem, czy tylko mówił do siebie.
Latem zawiesił na lipie długą huśtawkę dla Wery, ale często sam na niej siadał i palił. I kołysał się delikatnie ze wzrokiem wbitym w ziemię. Obserwował mrówki buszujące w trawie. Gdy przychodziła Vera, huśtał ją wysoko, aż jej stopy dotykały korony drzewa. Przestawał dopiero wtedy, gdy dziecko chciało zejść. W stodole zrobił dla niej parę szczudeł i drugą dla Hildegard, ale ona uznała to za dziecinadę i nie chciała na niej chodzić. Potem jednak zaczęła ćwiczyć, aż prawie pokonała Werę w wyścigu. Śmiejąca się Hildegard to był nieczęsty widok. Vera nauczyła się, jak pozostawać niewidzialną. Gdy w domu latały granaty, znikała w stajni albo bawiła się z kotami w spichrzu. Czasami chodziła do Heinricha Lursa i pomagała mu zbierać mlecze dla królików, niemieckich olbrzymów, na których nieźle zarabiał, gdy urosły i można je było zabić. No, u was znów Stalingrad? Pytał Chimi. Mówiło się w okolicy, że u Eckhoffów często drżały ściany, choć u Lursów wcale nie było inaczej. Ojciec Chiniego pracował przy kopaniu. Nigdy nie było wiadomo, w jakim stanie wróci do domu. W najlepszym wypadku na lekkim rauszu. Wtedy kochał cały świat i całował żonę, ale 2 promile więcej i u Lursów też był Stalingrad. Vera odzywała się w domu wyłącznie wtedy, gdy było to konieczne. Rozmowy mogły napytać jej biedy. Do niej i do Karla Ida zwracała się jedynie w dialekcie. Wiedziała, że Hildegard tego nienawidzi. Dziewczynka odpowiadała w dialekcie tylko pod warunkiem, że matka nie mogła tego słyszeć. A gdy używała górnoniemieckiego, Ida się do niej odwracała. Najczęściej Vera porozumiewała się więc za pomocą gestów. Kiwała lub kręciła głową, wzruszała ramionami. To był najpewniejszy sposób. Gdy Hildegard nie było w domu, Vera często odwiedzała Idę. Siadały w malutkiej kuchni, grały w mału mału, wariant gry w Makao, i jadły twardy jak kamień placek. Vera maczała swój kawałek w mleku. Czasami Ida pokazywała jej swoje skarby. Strój ludowy ze srebrnymi łańcuszkami, guzikami i kulkami. Vera mogła nawet ostrożnie nałożyć czarny czepiec i przejrzeć się w lustrze.
Do tego stroju trzeba mieć jednak jasne oczy, stwierdziła Ida Eckhoff i zaraz ściągała go dziecku z głowy. Nauczyła Werę wyszywać ściegiem krzyżykowym i płaskim, a na 9. urodziny podarowała jej srebrną bransoletkę, której nie wolno było pokazać matce. Vera ukryła prezent w starej puszce w spichrzu, w której trzymała również mały bursztynowy naszyjnik po babce z Królewca. Zawsze uważała, żeby jej matka nie usłyszała, jak nazywa Idę babcią. Pewnego zimowego ranka, niedługo po 9. urodzinach Wery, Hildegard najęła 6 robotników, żeby przesunęli wielką, rzeźbioną, dębową szafę z miejsca, w którym stała niezmiennie od 200 lat. Chciała zrobić miejsce na pianino. Ida Eckhoff straciła tego ranka panowanie nad sobą i walnęła synową dwukrotnie w twarz. Hildegard zaraz jej oddała, potem spakowała rzeczy swoje i dziecka, założyła płaszcz i przyprowadziła Karla. Twoja matka albo ja. Karl pokuśtykał na swojej sztywnej nodze do kuchni Idy. Usiadł obok matki przy stole, wziął ją za rękę i popatrzył przez okno na sad. Jego kciuk pieścił jej dłoń, jakby chciał wygładzić pomarszczoną skórę. Nie patrzył na matkę, tylko przez okno. I gdy w końcu się odezwał, jego głos był ochrypły. Potem zaczął płakać. Ida Eckhoff siedziała bezradnie obok syna, który położył ramiona na stole i wył jak dziecko. Nie poznawała go już, bo rozmawiał z płatkami śniegu i nocami uciekał przed ruskimi. Był jedynie wydmuszką, której nie odstrzelono wprawdzie żadnej nogi ani ręki, ale wszystko inne za to tak. Ten dom jest mi. Ale co ona tu jeszcze robi? Tego wieczoru Hildegard zagrała na pianinie. Rondo alla Turca z 9. sonaty fortepianowej Mozarta. W kółko. Waliła w klawisze, cisnęła pedały, biła w instrument, tak jakby chciała go zniszczyć. Nowe pianino brzmiało pod palcami Hildegard jak organy Stalina. Więc nikt nie mógł usłyszeć, że Ida wzięła stołek z sieni, ze spiżarki przyniosła sznur na pranie, a potem weszła po schodach na stryszek. Przerzuciła linę przez belkę i dobrze ją zawiązała. Następnie stanęła na stołku, sprawdziła węzeł i skoczyła.
Karl usłyszał odgłos upadającego stołka i pomyślał, że znowu kuna wdarła się do domu. Vera pomyślała, że to mogą być dwa koty, które potajemnie umieściła w spichrzu. Hildegard grała na pianinie i nie słyszała, jak Vera wymyka się z łóżka. Biegnie boso przez sień i na paluszkach wspina się po schodach. Babcia Ida miała na sobie strój ludowy i wyglądała, jakby tańczyła w powietrzu. Hildegard wcale się nie uspokoiła po pogrzebie Idy Eckhoff. Jej wściekłość zmieniła tylko kierunek. Teraz nacelowana była z całą siłą na Karla i Verę, którzy coraz bardziej uginali się pod naporem wiecznej burzy, niczym dwójka wystawionych na nieustanny wiatr ludzi. Vera ostatecznie podniosła się w wieku 14 lat, gdy jej matka zaszła w ciążę i odeszła z ojcem swojej małej córeczki, którą nazwała Marlene. Karl już się nie podniósł. Do końca życia chodził jak zbity pies, z uszami wciśniętymi w ramiona. Jakby liczył się z tym, że w każdej chwili ktoś go może uderzyć. To, co zostało z Karla, gdy wrócił z wojny, ta resztka człowieczeństwa, zupełnie zatraciła się w burzy rozpętanej przez Hildegard. Gdy Hildegard przeniosła się do hamburskiej zamożnej dzielnicy Blankenese, gdzie zamieszkała ze swoim architektem i ich wspólnym dzieckiem, siostra Idy Eckhoff zajęła się sprzedażą bydła i wydzierżawieniem ziemi. Pieniądze złożyła na książeczce i co miesiąc wydzielała siostrzeńcowi oraz jego córce przy błędzie tyle, by wystarczyło im na życie. Szkoda dziewczynki. Matka zostawiła ją z przybranym ojcem, który w dodatku sam jest jak dziecko. Karl wypuszczał piękne, okrągłe kółka dymu w stronę korony starej lipy. Dogadywał się z płatkami śniegu i ptakami, nawet gdy wyjadały mu czereśnie. A gdy Vera latem wracała ze szkoły, siadywała obok niego na ławce, a potem razem obierali kartofle.